Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota i zapraszam na rozkład. Masz bardzo ważną wiadomość. Zobaczmy, co dziś karty chcą Ci podpowiedzieć. Masz bardzo ważną wiadomość. Dziękuję kochani za lajki, subskrypcje, komentarze, które pozwalają rozwijać kanał. Jeżeli tutaj zaglądacie, kochani, proszę subskrybujcie. Jestem Wam bardzo wdzięczna za wszelkie wsparcie. Dzisiaj zobaczymy, co karty Ci chcą podpowiedzieć. Jaka ważna wiadomość od Tarota dla Ciebie dziś się pojawi. Masz bardzo ważną wiadomość. Bardzo ważna wiadomość. Energia głupca jako energia główna rozkładu, czyli nowy początek czegoś ważnego, tak jakby zaczynanie od zera. Czeka Cię bardzo duża zmiana w Twoim życiu, jakieś nowe możliwości się pojawią. Być może będziesz chciał czy chciała zostawić za sobą to, co rozczarowujące, właśnie po to, żeby zacząć zupełnie nowy etap w swoim życiu. Może tutaj chodzić o nową pracę, może tutaj chodzić o jakiś ważny wyjazd, może na dłużej, za granicę, czy właśnie też może do pracy. Może tutaj chodzić o nową relację. W każdym razie w tej energii jest taka zmiana kierunku działania i potrzeba rozpoczęcia czegoś od zera. Karta mówi też, zaufaj swojemu sercu, głosowi serca, bo jest w tej karcie taka duża właśnie ufność w to, że teraz będzie już tylko lepiej. Jest tutaj dużo optymizmu i też takiej spontaniczności w podejmowaniu decyzji, właśnie kierowaniu się sercem, w takiej energii trochę braku przygotowania na to, co się będzie działo, bo tutaj ta karta mówi, że sytuacje mogą być pełne niespodzianek, mogą być różne nieprzewidywalne zbiegi okoliczności, no ale przygotuj się na to, że właśnie coś nowego do Twojego życia idzie, coś nowego się pojawi. Wszystko płynie, cały czas się zmieniamy, tak? I tutaj w tej energii jest właśnie to powiedziane, że wszystko płynie, nic nie jest pewne. Czasem trzeba zacząć wszystko od nowa. Zobaczmy, jakie karty się pojawią. Paź mieczy jako pierwsza karta, czyli jest potrzeba <clears throat> szczerości wobec siebie, wsłuchania się właśnie też w to, czego pragniesz. Miecze to są w ogóle, <clears throat> miecze to jest właśnie szczerość, to jest komunikacja, to jest też dowiadywanie się, ciekawość może czegoś właśnie, otwarcie się na coś nowego, ciekawość właśnie tego. Jest to karta wyzwania, które pojawi się w Twoim życiu i które chętnie podejmiesz. Paź mieczy to jest planowanie. Jest tutaj jakiś pomysł na to, jak to zrobić, żeby właśnie coś nowego w swoim życiu rozpocząć. W karcie tej jest też potrzeba większej ilości informacji, dowiadywania się, może douczania, dokształcania czasem, właśnie po to, żeby świadomie w coś wejść, tak? Mimo tej właśnie energii głupca, takiego bezgranicznego zaufania może do wszechświata, do świata, że coś na pewno dobrze, takiego po prostu optymistycznego patrzenia w przyszłość, to jednak tutaj jest też potrzeba takiej potrzeba informacji, dowiadywania się. A mamy Króla Mieczy. Król Mieczy to też jest właśnie karta osoby, która jest bardzo ciekawa, która bardzo stawia właśnie na intelekt, jest duża świadomość swoich potrzeb i w tej karcie i też duża świadomość swoich możliwości, bo to jest karta intelektu, posługiwania się rozumem, posługiwania się informacjami konkretnymi, faktami, dobra ocena całej sytuacji. Król Mieczy jest też często kartą właśnie prawnika, osoby, która po prostu wie, o co chodzi i potrafi wyciągać odpowiednie wnioski. Król Mieczy, trygon powietrza, bliźnięta waga, wodnik. Takie znaki zodiaku się tutaj pojawiły. Król Mieczy jest kartą dużej asertywności i potrzeby klarowności sytuacji też. Tutaj widać, że będą ważne decyzje podejmowane. Jest tu potrzeba też takiego dystansu, wycofania się i ostrożności właśnie po to, żeby dobre decyzje podjąć, żeby dobrze w ten nowy początek wystartować. Może tutaj chodzić o nową pracę, bo mamy ósemkę denarów, czyli kartę ciężkiej pracy. Tu w tej energii ósemki denarów mamy zastanawianie się właśnie nad konkretnym krokiem, konkretnym działaniem.
Jest też poczucie, że wszystko dzieje się w odpowiedniej chwili, w odpowiednim momencie. Chodzi tutaj o takie sensowne wykorzystanie czasu i trzymanie się tego planu, który tutaj powstał. I karta mówi, że wszystko można osiągnąć, zrealizować ten plan i dobrze wystartować w ten nowy początek właśnie poprzez systematyczną pracę, która tak jakby nadbudowuje nowe wartości. Dajesz z siebie wszystko, działasz konkretnie i dzięki temu osiągasz to, czego pragniesz. Jest to karta pozytywnego myślenia i robienia właśnie to, czego w tym momencie od ciebie życie oczekuje. To jest tutaj to wyzwanie, które się przed tobą pojawia i które pozwoli ci wystartować w coś nowego. Karta mówi, skup się właśnie na tym, co ważne. Ósemka denarów jest kartą perfekcjonisty. Często to jest energia, która mówi też o pracy nad sobą, o dużym zaangażowaniu i karta mówi, że właśnie wskazany jest tutaj dodatkowy wysiłek, duży wysiłek właśnie, żeby dać z siebie wszystko, wykorzystać wszystkie swoje talenty, możliwości, zadbać o każdy szczegół i po prostu działać. W tej karcie jest też potrzeba dużej kontroli sytuacji. Dziewiątka denarów jest kartą zadowolenia z tego, co się już właśnie wypracowało. Jest to karta inwestowania w siebie, ale jest to też karta komfortowego stylu życia i korzystania już z owoców swojej pracy i z tego właśnie dużego zaangażowania, które tutaj włożysz. Karty mówią, że jeżeli właśnie dopracujesz to wszystko, będziesz się konkretnie trzymać tego planu i będziesz działać asertywnie, zdecydowanie, nie dasz sobie w kaszę dmuchać, tylko po prostu będziesz konkretnie dążyć do wyznaczonego celu, włożysz mnóstwo pracy w to i samodyscypliny, to w końcu zaczniesz korzystać z owoców tej pracy swojej, tak? Bo to jest takie spijanie śmietanki tutaj w tej energii, że zarobisz już na tyle dużo, poczujesz, że masz na tyle dużo, że w końcu możesz pozwolić sobie na ten komfort, komfortowy styl życia. Spijać tą śmietankę z tej pracy, którą do tej pory wykonałeś. I stąd może ten nowy początek. Wejdziesz w zupełnie coś nowego, poczujesz w końcu, że żyjesz, tak? Że tutaj jest ten moment, kiedy możesz w końcu zacząć cieszyć się życiem i mieć satysfakcję z tej pracy.
Poczujesz może, że jesteś w końcu samowystarczalna, samowystarczalny i będziesz... I tutaj w tej karcie jest też ochota na to, żeby pokazać się z jak najlepszej strony i właśnie zadbać też o siebie, zainwestować w siebie, w swoje zdrowie, w swój wygląd, w swój komfort życia. Wszystko właśnie w tej karcie jest, więc ta energia właśnie w tą stronę prowadzi. Ten nowy początek może być dla Ciebie czymś bardzo, bardzo ważnym i pozwoli Ci właśnie na to, żeby się samorealizować. Karta mówi, bierzesz sprawy w swoje ręce i w końcu czujesz, że żyjesz. A otoczenie Tobie sprzyja. Mamy tutaj arcykapłana, czyli też dążenie do najlepszej wersji swojej rzeczywistości, do najlepszej wersji samego siebie, stawianie na siebie, na swój samorozwój, poszukiwanie swojej prawdy w życiu. Jest tutaj też właśnie ta karta mówi o samorealizacji, o takim budowaniu, o edukowaniu się, o budowaniu swojej pozycji życiowej. Bycie też lojalnym wobec siebie i swoich pragnień. W tej karcie jest dużo takiego trzymania się też zasad. To pasuje do Króla Mieczy. Może właśnie Ty jesteś w tej energii Króla Mieczy, tak? Trzymanie się tych zasad swoich ustalonych reguł, tego prawa i właśnie jest tutaj potrzeba też jakby trzymania się jakichś wartości, które są dla Ciebie ważne. Wsłuchiwanie się w życiowe doświadczenie, w intuicję, w swoje serce, właśnie po to, żeby dobrze poprowadzić swoją ścieżkę życiową. Karta mówi, wybierasz siebie, wybieram siebie tutaj, tak? Takie masz przesłanie. Postaw na siebie w końcu, zastanów się, czego naprawdę pragniesz i to dąż do tego, tak? Tutaj ten głupiec mówi o tym, że możesz zaufać wszechświatowi, on cię poprowadzi, pokaże ci dobrą drogę. Mogą być jakieś niejasne sytuacje, tak? Bo życie na tym polega, są różne wyzwania, ale wyzwania są po to, żeby je pokonywać. One właśnie dają nowe możliwości do wykorzystania, a te możliwości są właśnie tą tym energią napędową do działania i do tego, żeby właśnie budować swoją pozycję, budować siebie, swoją pewność życiową, poczucie własnej wartości, tą stabilizację. Także karty tutaj Cię wspierają. Dobrze się zastanów, ustal sobie ten plan działania, bo jest przed Tobą właśnie możliwość tak jakby wystartowania od nowa. Jeżeli jesteś w tej chwili niezadowolony z tego, co się dzieje, to zastanów się, co możesz zrobić dla siebie, żeby właśnie w energii tego wyzwania i doinformowywania się i poszukiwania swojej prawdy i siebie samego znaleźć swoją drogę życiową, żeby właśnie poczuć w końcu, tak, że jesteś w odpowiednim miejscu, że masz tą moc, masz tą wiarę w siebie i po prostu działaj, bo przed tobą są nowe możliwości do wykorzystania, tylko musisz je dostrzec. Tu się samo nic nie zrobi. Dziewiątka denarów mówi o osobie, która właśnie uzyskuje to, co chce, ale dzięki swojej pracy, dzięki swojej dyscyplinie, dzięki swojemu zaangażowaniu, dzięki swojej wiedzy, którą wykorzystuje, dzięki swoim talentom, które posiada i z których chce korzystać. Karta arcykapłana mówi, wszystko jest w tobie. Wszystko zaczyna i kończy się na tobie. Masz dostęp do wszystkiego, tylko otwórz się na to, pozwól wpuścić do siebie tą energię działania, podejmij to wyzwanie i ruszaj do przodu, bo tu chodzi o to, żeby właśnie zbudować swoją pozycję i poczuć, że rzeczywiście masz tą moc i możesz ruszać do przodu. Jesteś gotowa na to, żeby zacząć wszystko od nowa. Dziewiątka buław jest energią właśnie tego ostatniego, konkretnego kroku. To jest jeszcze energia oceniania faktów i to mówi się na nią karta obserwatora. Także tutaj jest jeszcze właśnie potrzeba zastanowienia się, wsłuchania się w swoją intuicję, w swoje serce i mądrość życiową i podjęcia tego wyzwania, tak? To jest ta buława nowych możliwości, które są przed tobą. Dobrze się rozejrzyj i nie trać czasu. Skorzystaj z tych nowych możliwości. Jest karta rydwanu, więc tutaj jest potrzebny. To jest karta ognia i szybkiego ruszania do przodu. To jest energia, która się bardzo szybko porusza. Rydwan to jest potrzeba kontroli. Może mówić o tym, że Jest ten czas na to, żeby odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Jest tutaj karta takiej dużej pewności siebie i też takiego zdrowego ego, takiego właśnie poczucia, że wszystko mogę i po prostu biorę się do roboty. To jest karta ruszania do przodu. Czasem jest to karta wyjazdu. Może grać tutaj z tą kartą głupca, bo karta głupca też jest kartą wyjazdu, podróży. Także może tutaj chodzić o jakiś ważny wyjazd. W każdym razie na pewno jest to potrzeba odzyskania kontroli nad swoim życiem. Jest tutaj pasmo sukcesów przed tobą w tej karcie widoczne. Karta też tylko ostrzega, uważaj, nie zagalopuj się, tak? Tutaj jest potrzeba kontroli nad tym wszystkim, co się dzieje. Ale Rydwan mówi, możesz podbijać świat. To jest karta podróżowania, to jest karta dynamicznego rozwoju samego siebie, czasem rozwoju właśnie zawodowego, czasem też rozwoju relacji, ale tutaj bardziej chyba w tych kartach widoczne są te denary, więc widać, że tutaj raczej masz to przesłanie dotyczące sfery zawodowej, że w końcu pojawiają się nowe możliwości przed tobą, tylko ich nie przegap. Pragnienia muszą być ukierunkowane, żebyś dobrze wylądował. Tak? O tym też mówi Rydwan. Także odzyskaj kontrolę nad swoim życiem, korzystaj z informacji, z wiadomości i otwórz się na nowe możliwości. Karta Rydwanu też jest korzystną zmianą, jeżeli chodzi o pracę. Otwórz się na te nowe możliwości, które tutaj przed tobą się pojawiają. Nie zastanawiaj się, jeżeli już masz konkretny plan i jeszcze się zastanawiasz, tak, bo tutaj widać, że jest ta energia potrzeby kontroli i jeszcze to wyczekiwanie, to jeżeli masz już ten plan działania, to jest właśnie ten moment, żeby szybko ruszyć do przodu i po prostu postawić na to działanie. Rydwan jest też kartą ważnej rozmowy. Być może przed tobą właśnie w tej chwili jest ta ważna rozmowa i będziesz musiała, czy musiał podjąć tą buławę nowych możliwości. Karty ciebie tutaj wspierają. Rydwan mówi działaj, tutaj jest właśnie potrzebny ten ogień i szybkie ruszenie do przodu. Karta Rydwanu mówi też skup się na przyszłości, rozwijaj się, nie zatrzymuj się w miejscu, bądź asertywny, bądź działaj, tak, pracuj, daj z siebie wszystko, umacniaj swoją pozycję zawodową, materialną, pokonuj konkurencję, właśnie po to, żeby zbudować swoją niezależność i poczuć, że w końcu startujesz Jesteś na dobrej drodze, tak? Że to w końcu poczujesz, że jesteś na dobrej drodze. Będziesz mógł optymistycznie patrzeć w przyszłość. Takie, kochani, dzisiaj dla Was wiadomości od Tarota się pojawiły. No, czeka Was czas intensywnej pracy, ważnych decyzji do podjęcia, ważnych wyzwań, które mogą wszystko zmienić w Waszym życiu, tak? Bo dziewiątka mówi, że jesteście no, w takiej energii zakończania czegoś i jak już dojdziecie do tej dziesiątki buław, to możecie zacząć po prostu nowy początek, tak? Nowe możliwości się pojawią w energii dużego optymizmu i takiego właśnie szczęśliwego ruszania, ale też szybkiego ruszania po swoje. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na czytania prywatne zapraszam poprzez kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania, robię dla Was prywatne rozkłady kart i w formie filmiku wysyłam na Waszego maila. Dzisiaj wysyłamy mnóstwo pozytywnej energii, kochani, bądźcie szczęśliwi.